Aneta Pierścińska, zapraszam na wtorkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. W Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Ostrowcu odbył się drugi wojewódzki konkurs pianistyczny pod nazwą Polska z Chaczaturianem. W koncercie laureatów wystąpił między innymi ambasador Armenii.
Konkurs pianistyczny Polska z Chaczaturianem powoli staje się wizytówką Ostrowieckiej Szkoły Muzycznej. Zgłosiło się do niego szesnastu młodych pianistów ze szkół z całego województwa świętokrzyskiego. Przewodniczący jury podkreślił, że wszyscy wykonawcy prezentowali równy i wysoki poziom, choć twórczość Chaczaturiana nie jest łatwa dla Polaków.
Generalnie wysoki poziom konkursu i, i wyrównany bardzo. To jest bardzo istotne, że nie było właściwie wykonań i takich yy, yy, powiedzmy jakichś zgrzytów tego typu, które, które byłyby słabsze, które by odstawały.
Czy odnalazł pan duszę Armenii w tych utworach?
Ja myślę, że tak, że, że to jest wspaniałe właśnie, że młodzi ludzie, którzy właściwie pierwszy raz może mają dopiero do czynienia, bo nie wszyscy przecież pochodzą z Ostrowca, gdzie tutaj <laughs> działa pani Karina Osipian, która pochodzi z Armenii i która w szkole pewnie już zaszczepiła miłość do, do muzyki ormiańskiej. Ale przecież przyjechali ludzie z różnych okolic, nawet bodajże z Sieradza, no to już jest kawałek drogi. I wydaje mi się teraz tak, że jeśli ci te małe dzieci właściwie, ci młodzi pianiści, ci młodzi muzycy interesują się muzyką, no dla nas, prawdę mówiąc, troszkę obcą, troszkę daleką, chwytają jakiegoś bakcyla tej muzyki i zaczynają w niej dostrzegać nie tylko element rytmu, ale pięknej melodyki specyficznej, orientalnej. No i ostatecznie rozwijają się przy tym bardzo. Także to jest bardzo duży plus.
A pan czego szukał wśród ich wykonawstwa?
No mnie zawsze interesuje jakaś osobowość i ta muzyka, jeśli będzie jak gdyby połączona z osobowością wykonawcy, ta specyficzna muzyka i również z jakąś indywidualnością wykonawczą, no to wtedy tworzy się jakaś nowa jakość. I ja tego szukam zawsze.
Promotorką twórczości Arama Chaczaturiana jest pochodząca z Armenii Karina Owsepian, nauczycielka szkoły muzycznej w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Dla mnie jest bardzo wyjątkowy i nawet mam e, syna, syn ma na imię Aram, także bardzo lubię tego kompozytora i uważam, że to jest genialny kompozytor, bardzo lubiany w Polsce.
Z czego wyjątkowość jego wynika?
Mi się wydaje, że to wynika z historii Armenii. Te wszystkie przeżycia, które miał kompozytor, oczywiście to można usłyszeć w muzyce.
Czyli można porównać na przykład do Chopina, który właśnie przez swoją muzykę realizował tą tęsknotę za wolną ojczyzną, za pewnymi utraconymi wartościami.
Myślę, że tak. To jest ormiański Chopin, można powiedzieć.
Jak te, tego ormiańskiego Chopina grają uczniowie w Polsce?
Bardzo pokochali. Dla mnie za każdym razem to jest no, zdziwienie. No, bardzo się cieszę z tego, jak grają dzieci. Naprawdę potrafią uchwycić charakter tej muzyki ormiańskiej.
Gościem honorowym koncertu oraz jego patronem był ambasador Armenii Edgar Ghazarian.
Ja jestem bardzo довольny za tego, co nasi przyjaciele organizowali taki piękny festiwal w Ostrowie Świętokrzyskim, poświęcony muzyki Arama Chaczaturiana. To jest oczywiście muzyka Arama Chaczaturiana, to jest ormiańska muzyka, ale wszystkie narody, to muzyka dla wszystkich narodów, wszystkich ludności. I to jest bardzo ładna rzecz, to co Państwo organizowali tutaj taki piękny festiwal już drugi razem. I dla mnie jest bardzo wielki zaszczyt przyjechać do tym powodu do Ostrowiec Świętokrzyskich, do tego festiwalu.
Uczestnicy konkursu byli podzieleni na dwie grupy wiekowe. W pierwszej grupie pierwsze miejsce zajęła Ewa Gałwiaczek z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Końskich. W drugiej grupie przyznano dwa pierwsze miejsca. Zajęły je Zofia Michałowicz z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Sieradzu oraz Joanna Gronkowska z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim. Nagrody specjalne przyznali również wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego Grigor Szaginian, posłowie Grzegorz Schetyna i Andrzej Kryj oraz ambasador Armenii Edgar Ghazarian. Ku zaskoczeniu organizatorów na zakończenie finałowego koncertu wystąpił sam ambasador Armenii. Jak podkreślił, nie jest on zawodowym muzykiem, ale przez wiele lat uczył się gry na pianinie.
Kolejna miejska ulica ma nową nawierzchnię. Tym razem roboty drogowe trwają przy ulicy Sportowej. Prace wykonuje Miejskie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych.
To już ostatnie prace na ulicy Sportowej. Wartość zadania sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Remont wykonało Miejskie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych.
Uliczka w dolnej części miasta, ponad trzysta metrów długości, kompleksowa z regulacją studni, kanalizacji, z, z regulacją zasów od wodociągu.
Choć to niewielki odcinek, to prace remontowe były trudne, wszystko przez położenie ulicy.
Bardzo trudna robota ze względu na ciasnotę. Praktycznie nie można to było użyć większości sprzętu. Bardzo trudno to była ta droga do zrobienia.
W tym roku gmina Ostrowiec Świętokrzyski na remonty dróg wyda ponad szesnaście milionów złotych. Obok dużych inwestycji, takich jak rozbudowa ulicy Rzeczki, w kolejce są mniejsze zadania.
Czekają takie wąskie uliczki, które mamy robić. Tutaj na osiedlu Gutwin jedna z ulic za chwilkę powinna być rozpoczęta do realizacji i w kolejce czeka też duże zadanie boczne od Kilińskiego. Ona będzie takim większym elementem dużego zadania, takiej drogi, która będzie łączyć ulicę Chrzanowskiego z Targowiskiem.
W Ostrowcu Świętokrzyskim przybywa inwestycji infrastrukturalnych. Wiele z nich wykonywanych jest ze środków własnych gminy.
Udało się uzyskać, o tak właściwie należy sformułować, też sporą nadwyżkę za dwa tysiące szesnasty rok i stąd te dwadzieścia milionów, które zaoszczędziliśmy, bo tak należy powiedzieć, na wielu innych obszarach. Podzieliliśmy, że jedna trzecia na inwestycje, jedna trzecia na spłatę zadłużenia. Spłaciliśmy ponad siedem milionów zadłużenia z lat ubiegłych, ubiegłych poprzednich. I te sześć milionów pięć dziewięćset na otwarte baseny też na pierwszy etap. Robimy to racjonalnie, etapami, żeby tutaj wykorzystać dobrą koniunkturę i, i móc mieć możliwość dla dalszego rozwoju.
Prezydent Jarosław Górczyński zapowiada, że inwestycje w poprawę nawierzchni dróg miejskich będą w tym roku kontynuowane.
Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki informuje, że materiały dotyczące spraw umieszczanych w porządku obrad walnego zgromadzenia są wyłożone do wglądu w zespole członkowsko-samorządowym oraz w sekretariacie, czyli w pokojach numer szesnaście, siedemnaście i osiemnaście Biura Spółdzielni na osiedlu Stawki czterdzieści siedem w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej oraz na portierni w godzinach od piętnastej do dwudziestej. W Osiedlowym Domu Kultury Malwa działa koło Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego imienia Mieczysława Radwana. Organizuje ono wycieczki rowerowe po naszym mieście oraz spotkania historyczne. Tematem ostatniego z nich była sylwetka pierwszej polskiej poetki Anny Stanisławskiej.
Anna Stanisławska to pierwsza polska to poetka i taki też tytuł daliśmy naszemu wykładowi. Kim była? Przede wszystkim historię Anny Stanisławskiej trzeba zacząć od schyłku dziewiętnastego wieku. Wtedy Aleksander Brückner odkrył w zbiorach biblioteki w Petersburgu rękopis. Stwierdził, że to jest bez wątpienia dzieło Anny Stanisławskiej i tym dziełem była tak zwana transakcja, czyli opisanie całego życia jednej sieroty. W tymże utworze Anna Stanisławska opisała praktycznie całe swoje życie, od dzieciństwa poprzez trzy swoje kolejne małżeństwa, aż do roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego, kiedy zakończył życie jej trzeci mąż. Anna Stanisławska urodziła się w latach pięćdziesiątych siedemnastego wieku. Jej ojciec Michał Stanisławski był wojewodą kijowskim. Na świat przyszła w Maciejowicach, tych Maciejowicach, które potem przejdą do historii jako miejsce bitwy generała Tadeusza Kościuszki. Natomiast z życiem rozstała się, tak powiedzmy, około tysiąc siedemset tysiąc siedemset pierwszego roku w Kurobie, czyli tutaj już na, na terenach ziemi lubelskiej.
Historia życia Anny Stanisławskiej jest również związana z naszym regionem.
Kawał swojego życia spędziła w naszych stronach, w Czekarzewicach i w Tarłowie, z którymi była bardzo mocno związana. Historia życia Anny Stanisławskiej to jest historia życia kobiety, która doświadczona po pierwszym małżeństwie z Kazimierzem Warszyckim, ma małżeństwo unieważnione, potem wiąże się z przedstawicielem możnego rodu Oleśnickich, Janem Zbigniewem i właśnie tutaj stąd związki są tutaj z naszymi stronami.
Anna Stanisławska uważana jest za pierwszą polską poetkę. Jest autorką dzieła zatytułowanego Transakcja albo opisanie życia jednej sieroty przez żałosne treny od tejże samej, pisane roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego piątego, na które składało się siedemdziesiąt siedem trenów o budowie stroficznej. To jej poetycka autobiografia.
Anna Stanisławska przeszła do historii jako pierwsza polska poetka. Oczywiście pytanie, czy wcześniej kobiety podejmowały jakieś próby literackie. Były takie próby, ale nie znamy, nie wiemy dokładnie, jak nazywały się te kobiety, które podejmowały próby pisarskie, ponieważ ich dzieła najczęściej są anonimowe. Często to były również dzieła o treści religijnej, powiedzmy pieśni religijne, różnego typu modlitwy. Natomiast Anna Stanisławska napisała utwór Ym, o swoim życiu osobistym. Jest to pierwszy utwór o tematyce świeckiej i bez wątpienia tutaj autorstwo Anny Stanisławskiej jest niepodważalne pod jakimkolwiek względem.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.